Hejka, hejka, hejka! Ja dzisiaj nagrywam dla Was poranną rutynkę z moimi lalkami. Trochę się do tego zbierałam, ponieważ szykowałam swojego lafufusia. On się nazywa ten Litchi Berry, jakoś tak. Ehm, no. Jeśli ktoś nie widział tego filmiku, to polecam wbić. Ja go jeszcze nie wrzuciłam, ale wrzucę go na pewno wcześniej niż ten film, co teraz nagrywam. W sensie nagrałam. Dobra, nieważne. W każdym razie yy, nie chcę tutaj przedłużać. Jeśli chcecie więcej rutynek, zostawcie łapki w górę, to będę wiedziała. I zostawcie też subika, bo na sześćset subów będzie super specjał. A jest pięćset osiemdziesiąt dwa, z tego co dzisiaj patrzyłam. Także y, chciałam tylko wspomnieć, że wszystko, co robię w tym filmie, jest tylko na potrzeby filmu i nie robię tego na co dzień. Także zapraszam Was do filmu. Okej, także zawsze pierwsza się budzi Milka. Milusia zawsze się budzi pierwsza i zawsze ją kładę na łóżko, bo ona szybko dosyć wstaje, więc jest jeszcze łóżko niepościelone. Tu stoi obok plecak, ale to przez to, że ja nie zdążyłam się wczoraj wypakować. No i tutaj jest piękna nasza Mila. E, także ona jest ubrana tak. I w ogóle nie chciałam się wczoraj przebierać, więc musimy ją przebrać. <clears throat> Ale oczywiście najpierw nakarmimy ją mleczkiem, <clears throat> więc zawsze na rano ją kładę tak, że ona już trochę umie leżeć na brzuszku i się jakoś po prostu bawi. Taka słodzinka tutaj leży. Następnie, kiedy malutka na łóżeczku sobie leży i tam coś tam gada, coś tam robi, ja oczywiście na nią zerkam i udaję się po wybranie jej ciuszku. Ciuszka. E, oczywiście zawsze sprawdzam, ile jest stopni, wychodzę sobie czasami na balkon, sprawdzam, żeby jej było cieplutko. I dzisiaj postanowiłam jej założyć długie leginsiki, ponieważ na krótkie to może będzie jej troszeczkę za zimno, a oj, a te leginsy są jednak takie cieniutkie, więc postanowiłam, że je założę. A do tych leginsików stwierdziłam, że Yy, zaraz wybiorę tutaj jakiś ciuszek i chyba to będzie właśnie taki. Idę do małej i ją przebieram. Akurat Milka rano nie płacze i to mi się w niej podoba, że jednak nie jest taka płacząca, bo Jenny to jak się budzi od razu płacze. No i tutaj wita się z wami i ją możemy przebrać. Tutaj, żebyście nie patrzyli, jak jest cała golutka, to jej zmienię szybko pampersa. No i po zmienieniu pampersika możemy ją dalej przebierać. Dobra, mała już prawie ubrana. Teraz te portki.
Kocham po prostu, jak ona pięknie wygląda w tym body. I te spodenki też są piękne. Wiem, że tak średnio do siebie pasuje, chociaż tutaj jest taki róż i tutaj też, więc w sumie spoko, tylko tak mi się wydawało. No i co? Teraz małą kładziemy tutaj. Ona sobie leży właśnie na brzuszku i zawsze daję jej zabawkę. Ona lubi się też tą bransoletką bawić, więc jej ją daję. Zbieram jej brudne ciuszki, które muszę oczywiście włożyć do prania lub poskładać, zależy jak bardzo je uplamiła. No i co? Wy sobie tutaj na nią popatrzcie, a ja wtedy przyszykuję jej jakiś smoczek, bo w sumie mam teraz tylko jeden, ale później będzie jeszcze więcej. W czasie, gdy ona tam się bawi, możecie ją podziwiać. To ja oczywiście składam lub daję do prania jej ubranka. Czasem jest tak, że Jenny jeszcze śpi, a czasem jest tak, że ona się akurat w tym momencie budzi. Tu w tym przypadku właśnie Jenny właśnie się obudziła, więc pokażę Wam ją. No i bierzemy Jenny. I jak coś, sorki, bo przed chwilą mi się ostrość na chwilę zepsuła, jak widziałam na nagraniu. No i tutaj nosimy Jenny, żeby się uspokoiła, ponieważ, tak jak mówiłam, zawsze rano płacze. Ja już ją ponosiłam, tam siedzi Mila, Jenny się uspokaja. I tak, ja wiem, że to są ciuchy tej Mili, ale już teraz dziewczynki się dzielą i jedna ma to, druga to i jakby cały kosz jest wspólny. Oprócz butelek i smoczków, bo wiadomo, jedna ma magnesy, druga ma przycięte, ale nieważne. I miseczki, i butelki, tak? Ale nieważne.
Jezu. Taki body na krótki rękaw i właśnie to, co została w wyprawce Milcia, czyli takie leginsiki. Em, dwie mają na krótki rękaw i jakby co, no to wiecie, będą przykryte kocem. Dobra, Rani jeszcze śpiąca, jak zwykle. Mój śpiący bobac. Yy, no i co? Tutaj ma zabawkę oczywiście. No i na razie nie mają smoczków, potem im jak coś dam. Przebieramy. Także nie będę tutaj pokazywać jak, jak to się nazywa. Nie będę pokazywać golaska, także przebiorę ją. W sensie zmienię jej pieluszkę, bo mam jeszcze chyba taką jedną. I do Was wracam. Po przebraniu możemy ją przebierać dalej. Teraz te portki zakładamy.
<clears throat> Okej, dwie lale przebrane. Jedna się bawi, nawet już zdjęła bransoletkę, druga leży. No i zaraz też będą się razem bawić. One się nie kłócą. One się fajnie bawią, <clears throat> więc je tutaj damy. I niech się bawią. Ja idę w tym czasie, kiedy one się bawią, zrobić mleko. Oczywiście to złożę i dam to do prania bądź do kosza, jeśli jest jeszcze czyste. I co? Na razie im nie daję, bo nie płaczą smoczków. E, także one się tu pobawią, a w tym czasie idziemy zrobić mleko. Tak pięknie się bawią i jakby co, ja będę zaraz składać łóżko, ale najpierw dam im mleko i potem złożę łóżko, ale to już moja rutyna, <laughs> więc tego raczej wam nie będę pokazywać, tylko ich. Okej, teraz nie widzicie jakby nic, w sensie widzicie, ale no nie, nie odchodzi. Ja im zrobiłam mleko, już was nie brałam ze sobą do kuchni, zrobiłam im mleko, więc dajemy im pić. Oczywiście też dostają czasami takie rzadkie kaszki, ale ja tu mam buteleczki z mlekiem, więc je karmimy. Pierwsze dostaje mleko Jenny, ponieważ ona bardziej yy, szybciej głodnieje, o tak. Ona by mogła nie jeść cały czas. I jakby to zdaję sobie z tego sprawę, że tu nie ma mleka, ale po prostu nie miałam jak kupić mleka, nie miałam tyle pieniążków, żeby kupić mleko, ale potem jak już będę miała, to kupię. Ona próbuje już sama i muszę jej trochę pomagać.
Dziewczynki wypiły do dna. I co? Nie będę przedłużać, uczeszemy je, no i koniec. Mam grzebyk z zestawu, gdzie był właśnie taki grzebyczek mały i do tego jeszcze była taka szczotka z takim włosiem, jak jeszcze dziecko nie ma włosków, żeby pobudzić tutaj, żeby rosły te włoski, tak? Ja delikatnie czeszę i ja nie czeszę za często, ponieważ lalek Reborn się nie czesze za, nie czeszę za często, więc tak delikatnie co jakiś czas przy właśnie rutynkach nie czeszę. Ta ma natomiast dłuższe włoski, ale ja lubię czesać i bardzo, bardzo lubię czesać właśnie lalę i bardzo się cieszę, że ona ma takie dłuższe włoski, bo jednak mi się to tak fajnie czesze. Lale nie mają ząbków, więc im nie myję. Nie to co u Amelci, która swoją drogą jest jeszcze w sprzedaży i jest obniżona cena, także wpadajcie, bo naprawdę jest mega super okazja. Jest do negocjacji lekkiej, więc polecam wbić. Właśnie ja pewnie będzie link w opisie, to co ja tutaj gadam. Dobra, dziewczynki się żegnają. Jedna śpiąca, jedna nie. No i ja też się żegnam. Buziaczki. Pa, pa!